Kościele święty, nie zapomnę Ciebie. Kościele święty, nie zapomnę. Nad rzekami Babilonu siedzieliśmy i płakali, wspominając Syjon. Na topolach tamtej krainy zawiesiliśmy nasze harfy. Kościele święty, nie zapomnę Ciebie. Bo ci, którzy nas uprowadzili, żądali od nas pieśni. Nasi gnębiciele żądali pieśni radosnej. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. Kościele święty, nie zapomnę. Jakże możemy śpiewać pieśń pańską w obcej krainie? Jeruzalem, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica. Kościele święty, nie zapomnę. Niech mi język przyschnie do gardła i niech będę, jeśli nie będę o Tobie pamiętał. Jeśli nie wyniosę Jeruzalem ponad wszelką swą radość. Kościele święty, nie zapomnę.